No kochani, dwudziestego szóstego kwietnia, pierwsza rójka. Na szczęście się nisko uwiesiła. Od razu ją wkładam. Nie będziemy tutaj czekać do rana. O, dobra. Patrzę, jak tu widać. Dobrze widać. Pięć ramek węzy, pięć jakiegoś suszu znalazłam. Ja robię specjalnie tak, ramka w suszu, ramka węzy, żeby po prostu one szybciej tą węzę odbudowały. Można w środek wstawić im też ze trzy ramki odbudowane, czy dwie, też dobrze będzie. No i sporo jeszcze zostało nam w rojnicy. To taka nieduża rodzinka się zrobiła. Przesypiemy teraz ją.
Muszę wyjąć te jabłuszka najpierw, bo mi pospadały zeszłoroczne z drzewa. A nie chcemy ich tam w środku. Dobra. Tu zresztą one nie wpadną, bo one są większe. Musiałam trochę podrównać, bo tam i tak krzywo jest trochę, widzę ul. One sobie wejdą. Przymkniemy ich. Tu jeszcze za chwilę ich strzepniemy, bo tam jeszcze też trochę jest. No i fajne. Dajcie te jabłuszka. Zejdź no, koleżanko. No zejdź no z tego jabłka. No zejdź no z tego jabłka, dziewczyno. No nie weźmiesz go. Jest za duże jabłko na ciebie. Mm. Poprzestawiamy tu na boczek te jabłka. Ja tu w ogródku robiłam właśnie. Nawet nie zauważyłam, kiedy mi się wyroiły. Mam tutaj trochę tego. I to jeszcze dajcie. No i tyle. I na razie czekamy. Niech się zadomowią.